Rozpoczynamy wtorkowy program Gość Dnia Radia R S C. Dzisiaj będziemy mówić o pewnym wypadzie, o którym mówi cała Polska. Stowarzyszenie S K C sto dwadzieścia sześć P and Klasyki P R L. Marcin Jackowski i Rafał Foks są moimi gośćmi. Witam Was serdecznie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mówię, że dosłownie cała Polska o tym mówi, ponieważ to już będzie trzeci taki zlot na Helu. Tym razem będzie to u cioci na imieninach za kilkanaście godzin, ponieważ o czwartej nad ranem jutro wyjeżdżacie robić rekonesans.
Tak, dokładnie. My jako już pierwsza ekipa startujemy na Hel, między innymi po to, żeby przygotować obiekt też organizacyjnie, logistycznie, wizerunkowo dla zlotowiczy, którzy dojadą za kilkanaście godzin do nas.
Skąd najdalsza ekipa przyjeżdża według zgłoszeń?
No z tego co patrzyliśmy, to prawdopodobnie będą to Mysłowice.
Po raz kolejny, bo oni już chyba byli w ubiegłym roku, prawda?
Tak, tak, drugi raz, drugi raz, no ale czekamy jeszcze na potwierdzenie.
Ile tych ekip ma przyjechać, jeżeli chodzi o te zgłoszenia, które otrzymaliście?
No już zarejestrowaliśmy ponad, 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 dobrze ponad sto załóg.
I z całej Polski. Rozumiem, że Skierniewice będą również reprezentowane przez waszych kolegów ze stowarzyszenia? Czy też na przykład inne osoby też ze Skierniewic będą jechać?
Tak. Też będą inne osoby jak najbardziej jechać też i ze Skierniewic, jak i od nas ze stowarzyszenia.
Mhm.
Będą reprezentowały nasze miasto, Skierniewice.
Ile załóg o czwartej nad ranem wyrusza? Tylko dwa auta? Czy też?
Około dziesięciu pojazdów
I skąd start?
ze skierniewickiego rynku.
No, czyli tradycyjnie. Możemy się spodziewać, że na fanpage'u i waszym, i radiowym zobaczymy po prostu zdjęcia, kiedy już się zbieracie i bladym świtem ruszacie na północ.
Tradycyjnie. Dokładnie.
Dokładnie tak będzie.
Są pewne zmiany, jeżeli chodzi o tegoroczną edycję. Oprócz tego, że tym razem motywem przewodnim jest u cioci na imieninach, a nie aloha, jak było w ubiegłym roku. Zmianą jest również lokalizacja, ponieważ troszeczkę się pozmieniało, jeżeli chodzi o tych, którzy administrują tymi kempingami.
Dokładnie, tak jak mówisz, Maciek, <clears throat> miejsce się zmieniło, już nie jest to Kormoran, a Wydmy Helskie, ale właściciele i zarządcy są ci sami obiektu, tylko tyle, że dostaliśmy inną propozycję.
Ale teraz możemy już powiedzieć głośno o tym, że wszystko ważyło się na jednym małym włosku, jeżeli chodzi o to, czy to, co się zacznie za kilkadziesiąt godzin, czyli cała ta impreza, mogła się nie odbyć.
No można tak powiedzieć. <laughs>
<laughs> Zapuśćmy tutaj w tym momencie zasłonę milczenia. Najważniejsze jest, że te ponad sto załóg z całej Polski przyjedzie na Hel, żeby się wspólnie bawić w ramach właśnie motywu przewodniego. Jak wygląda program?
Program wygląda w ten sposób, no podobnie jak i do poprzednich edycji, bo chcemy tutaj harmonogram zachować bardzo, bardzo zbliżony. Zmienia się motyw przewodni, jak wiemy.
No, pierwszego dnia, jak zawsze, jest to powitanie uczestników i, i tutaj zakwaterowanie na ośrodku. Na sam wieczór mamy taki powitalne, powitalne wydarzenie typu ognisko i imprezę dancingową na sali w latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych w przebraniach. Następny dzień zostawiliśmy wolny dla zlotowiczów, czyli tutaj jest cały dzień do dyspozycji każdego uczestnika na zwiedzanie Helu i Półwyspu Helskiego, żeby no po prostu też mogli we własnym zakresie w jakiś tam sposób sobie zwiedzić okolice i krajobrazy. Trzeciego dnia w sobotę mamy yy, zorganizowaną paradę przez burmistrza Helu i wystawę przez kapitanat portu w Helu wszystkich pojazdów, które uczestniczą w zlocie. No i dzień, na, na koniec soboty mamy kolejne wydarzenie w stylu lat osiemdziesiątych również w przebraniu. Przygotowaliśmy specjalne pakiety takie z nagrodami dla najlepszych przebrań, dla takich typowych nagród zlotowych. No i niedziela to jest czas pożegnań, wyjazdów do domu.
Jak to było wspomniane przez Marcina, że będziecie mieć y, tą paradę przez Hel. Tutaj akurat można powiedzieć, że ta wasza współpraca z burmistrzem Helu układa się bardzo dobrze, ponieważ przy pierwszym, przy drugim zlocie można było właśnie obserwować y, samochody klasyczne produkcji polskiej, które właśnie na Hel zawitały.
Tak, dokładnie i nie ukrywamy tego, że to była jak najbardziej propozycja samego burmistrza Helu, jeżeli chodzi o tą paradę.
Mhm.
I podtrzymujemy tą tradycję. Jesteśmy cały czas w kontakcie z burmistrzem i już mamy też informację, że nawet burmistrz nam wymyślił inną, lepszą, nową trasę, żeby nam się nie nudziło.
No z pewnością wam się nie będzie nudzić, a także wszystkim tym, którzy przyjadą akurat już wypoczywać na Półwysep. Sama marszruta, ponieważ tutaj wiadomo, że to jest droga, która wiedzie między innymi obwodnicą Trójmiasta, później ten nieszczęsne rondo we Władku. Tutaj możecie się spodziewać tego, że jak się ustawicie tak na przykład dziesiątką samochodów klasycznych, to będziecie wzbudzać już zainteresowania. Później jedna droga, która prowadzi na Hel.
No dokładnie, zawsze tak jest, że jak jedziemy jakąś większą grupą, czy nawet pojedynczo jedziemy, to wzbudzamy zainteresowanie, tym bardziej, że się stoi w korku, ludzie mają okazję nas, znaczy nas, nasze pojazdy obejrzeć, przywitać się z nami, czasami są takie sytuacje, nawet porozmawiać w korku można.
No tak, w korku różne rzeczy można robić, szczególnie właśnie tutaj, jeżeli się już leci od Pucka w kierunku Władysławowa. Zainteresowanie mediów, ponieważ wiadomo, że Radio R S C jest tym patronem medialnym, który od samego początku towarzyszy waszym jako stowarzyszeniu przedsięwzięciom. T V N Turbo zapowiedziało się już, że zajrzy?
Tak, rozmawialiśmy wstępnie, mają tam w swoim harmonogramie ująć nasz zlot i mają się pojawić, żeby zrobić krótki reportaż.
Wspomnieliśmy o tych, którzy będą mieć najdalej, czyli Mysłowice. Czy będą ekipy te, które powiedzmy z wami, wam towarzyszą od samego początku, czyli powiedzmy Suwałki, tereny zachodniego Pomorza, bo pamiętam, że oni również przyjeżdżali, też będą w tym roku?
Tak, były takie sytuacje, ale tym razem ruszamy raczej sami, tu ze Skierniewic.
Mhm.
W zeszłym roku ekipa z Krako- nie z Krakowa, z Niepołomic ruszała z nami ze Skierniewic, ale w tym roku już mamy informację, że oni już będą nawet przed nami tam.
Aha, czyli oni już w tym momencie zaczną szykować wszystko pod kątem właśnie tego, żeby było jak u cioci na imieninach. E, jaką trasą będziecie jechać? Tradycyjnie tą, którą zawsze jeździcie?
Tak, S, S siedem to jest to trasa dla nas i bezpieczna, i dla innych uczestników ruchu drogowego, także jest dużo punktów postojowych. Jeżeli by nam się te auta w jakiś sposób tam popsuły, to jest bezpieczne miejsce, żeby zjechać i naprawić to auto, ewentualnie scholować. No tutaj raczej pomijamy drogi autostradowe, żeby no nie, nie stwarzać dodatkowego zagrożenia dla innych pojazdów.
I nie utrudniać ruchu oczywiście.
Jeżeli mówimy na temat tej trasy, ponieważ wiadomo, że niektórzy to tak traktują w ten sposób, że chcą bić rekordy. Wy raczej w tą kierunku Helu y, będziecie jechać sobie typowo rekreacyjnie, więc to nie będzie tak, że, żeby przejechać jak najprędzej, tylko żeby po prostu no, sprawdzić, jak pracują maszyny, no bo to jest ile kilometrów?
O Jezus, czterysta?
czterysta czterdzieści z grosz, no prawie czterysta czterdzieści kilometrów.
No, no.
Czyli możemy się spodziewać, że ile wam, jeżeli o czwartej wystartujecie spod Skierniewickiego Ratusza, to będziecie na miejscu?
Nie wiem, ja tak liczę w granicach między siedem a dziewięć godzin.
Aha, z obiadem.
Oczywiście.
Mówimy tutaj na temat tego, że będą między innymi nagrody, które będą przekazane tym, którzy będą mieć najfajniejsze stroje. Jak ci, którzy zapisują się na, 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 na to wydarzenie, bo to już jest wydarzenie, to nie jest jakaś tam impreza, reagują właśnie na te wasze propozycje, tak jak w tamtym roku Aloha, w tym roku będziemy zupełnie inne mieli stroje, które będą nawiązywać i do lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, czy też ortaliony z lat osiemdziesiątych. Oni się cieszą, że, że po prostu będzie taki fan?
No mamy już dużo takich informacji zwrotnych, że każdy przygotowywuje się tam we własnym zakresie poprzez różne jakieś tam aukcje internetowe. Nawet bym powiedział, że second handy również wchodzą w grę, bo też dużo takich materiałów się pojawia w takich sklepach, więc no jest dużo załóg, które przygotowują się bardzo dokładnie do tego, żeby się przebrać na te imprezy tematyczne.
Jak przygotowane auta? Jak w ogóle jakimi autami jedziecie? sto dwadzieścia sześć P?
Tak, ja <clears throat> po raz kolejny już Fiatem sto dwadzieścia sześć P będę jechał. Marcin też.
No my również maluchem.
Także...
A jakich aut jeszcze się spodziewacie? Bo chyba tam w zgłoszeniach było chyba podane, prawda?
A mamy, tak, no tutaj ze względu na większą Liczbę uczestników to mamy i Volkswageny, mamy i Mercedesy, mamy też kilka angielskich pojazdów typu Jaguar, więc no, będzie zróżnicowana ta ilość uczestników i samochodów, modeli pojazdów.
Także, drodzy słuchacze, jeżeli wybieracie się w nadchodzący weekend na Półwysep Helski, wypatrujcie załóg, które będą jechać na zlot na, w Helu już, organizowanym przez Skierniewickie Stowarzyszenie. Panowie, czego wam życzyć przed podróżą?
Szerokiej drogi.
<laughs> Dokładnie.
I udanej imprezy oczywiście.
Imprezy z wami zawsze są udane. <laughs> Przypomnę jeszcze raz, dzisiaj Stowarzyszenie S K C sto dwadzieścia sześć P N Klasyki P R L byli Państwa także moimi gośćmi dosłownie na kilkanaście godzin przed rozpoczęciem trzeciego zlotu u cioci na imieninach. Będziemy o tym informować jako patron medialny całego wydarzenia. Marcin Jackowski, Rafał Foks i Nikola, która nam się przygląda, byli Państwa także moimi gośćmi. Dzięki wielkie.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.